Zdąży, nie zdąży, zdążył. trzynaście minut po godzinie jedenastej w studiu pojawił się Wojciech Malendowicz, wydawca Dobrego Tygodnika Sądeckiego. Dzień dobry.
No pojawił się już dobrą chwilę temu. Dzień dobry.
Oczywiście chodziło o to, czy zdąży ze słuchawkami sobie poradzić, żeby mnie usłyszeć. Poradził sobie.
Zdążył.
Naprawdę. Wiesiek Fikse, Małopolskie T V. Dzień dobry, witamy serdecznie. Spotkaliśmy się i zamiast mówić o gazecie, najpierw zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić z tak pięknym i wspaniale zapowiadającym się weekendem.
Ja już będę prognozy pogody od dzisiaj słuchał wyłącznie w radiu R D N.
No to jeszcze, jeszcze pan nie wie, że się sprawdzają?
No przede wszystkim to jest dobra prognoza pogody.
To dobre radio jest, to podaje dobre prognozy.
Jeśli... Ależ rozpuściłem swoją wyobraźnię. Co można zrobić przez ten weekend, jeśli będzie przez sobotę dwadzieścia jeden stopni.
Przez sobotę i niedzielę w październiku, kiedy jest dwadzieścia dwa.
Piękna jesieni, trwaj wiecznie.
Tak, plany mamy naprawdę szeroko zakrojone, jeśli... Właśnie. Aż się pracować...
Aż zeszło, zeszło ze mnie powietrze. W ogóle już mi się nie chce pracować.
Mhm, jest środa, chciałam zauważyć.
Może puśćmy jakąś piosenkę.
trzynaście minut po godzinie.
Dopiero środa, czyli jest, jesteśmy w samym środku tygodnia, a my już mówimy o, o weekendzie.
No to w takim razie, wiesz jak...
Ale życzymy wszystkim takiego słonecznego weekendu, dobrego, dobrego wypełnienia tego słonecznego weekendu.
Weekendu, tak. Mhm. Bo już zaczęłam się obawiać, że zrobisz to, co zwykle na końcu. Zamykasz klapę laptopa i wychodzisz.
I wychodzę?
Mhm.
Żeby już na weekend wyjechać.
Bo życie, życie już takie właśnie rozleniwienie wzięło.
Taki długi weekend. A za godzinę, dopiero za godzinę będzie środek tygodnia. Aleśmy się rozpędzili.
Yy, ale potem już z górki.
Środek pracującego tygodnia.
Za, za godzinę będzie już z górki.
Mhm.
Potem tylko czwartek minie, nim się obejrzymy. Nie wiem, czy pan, drogi panie redaktorze, wie, ale spotkaliśmy się tu po to, żeby mówić o tym, co w gazecie.
Będzie płyta w gazecie, mogę powiedzieć?
O, mhm.
O, ale mm, to jest dobra wiadomość.
Mhm.
Natomiast zła jest taka, że płyty dla wszystkich nie wystarczy. Jest krótka, limitowana seria, dwa tysiące płyt, no piętnaście tysięcy będzie gazet bez płyty, dwa tysiące z siedemnastotysięcznego nakładu będą z płytą.
Bardzo dobra informacja, naprawdę. Mhm. A co zrobić, żeby dostać tę gazetę z płytą?
Starać się.
Aha.
O, na przykład mhm. pojawić się rano w redakcji albo szukać naszego tak zwanego kuriera specjalnego, który wozi tylko taką wąską część D T S-u, te właśnie te dwa tysiące gazet. I pozdrawiamy pana Wieśka Wcześnego, który już pewnie swoim kurierskim rowerem krąży po Nowym Sączu.
Macie kogoś nowego od P R-u?
Na razie bez gazety, bo jutro będzie tą gazetę miał z płytą. Płyta, oprogramowanie do...
A czy do wersji elektronicznej dorzucicie płytę?
Nie da się.
W wersji elektronicznej.
W wersji elektronicznej nie. E, płyta firmy Proteus, znana sądecka firma, oprogramowanie dla twojego biznesu. dwa tysiące e, tych płyt jutro w gazecie.
Czyli coś dla tych, którzy mają swój biznes. Bo jak ktoś nie ma, to, to, to nie musi się za...
Coraz więcej osób ma, ale coraz więcej osób ma swój biznes.
Ale jeszcze nie wszyscy.
Ty też masz swój biznes?
Nie.
Nie masz. No to na pewno będziesz miała, czego ci życzę.
Nie mogę się doczekać, ale to jest dochodowa sprawa?
No to zależy od ciebie. Czy ona będzie dochodowa, czy będzie Czy będzie niedobry?
Redaktorze, może weźmy się wreszcie za ten przedmiot, minęły prawie trzy minuty naszego programu.
Coś mi zasłania ten wasz. Bardzo proszę.
No to w takim razie paradoksy służby zdrowia.
Ale ja <laughs> wolę o pogodzie. Ale wolę o pogodzie, szczególnie jak jest.
No to chyba, że zostawimy dzisiaj gazetę tym, którzy będą chcieli ją dostać, zobaczą sobie w wersji elektronicznej.
Czy, czy, czytanie gazety jest, jest przyjemnością? Tak?
To jest pytanie, czy to jest teza?
O. Czyta... Nie, nie, to jest, to jest pewnik, to jest aksjomat. Czytanie gazety jest przyjemnością.
Mm.
Opowiadanie o gazecie to jest tak, jakbyśmy o, o, troszkę opisywali, że pijemy tutaj pyszny koktajl w tej chwili. Paradoksy służby zdrowia. Piotr Droździk, sądecki fotografik, opowiedział, to było, to się działo w sądeckiej telewizji, regionalnej telewizji kablowej.
Pyszną kawę moglibyście, tak. Mhm.
Kot podrapał Piotra Droździka, wpadł w panikę, bo pojawiła się sina pręga, zadzwonił po karetkę pogotowia. Pani powiedziała, że powinien się udać do szpitala. Pobiegł przerażony do szpitala, tam dowiedział się, że to jest zła droga i musi, i musi się udać do lekarza rodzinnego.
A pręga się powiększała, przerażenie w oczach Piotra Droździka też.
A pręga absolutnie już był pewien, że umiera. Poleciał więc Piotr Droździk do lekarza rodzinnego, a tam w przychodni wielka feta, bo akurat oddawano do użytku tomografii, nie było jego lekarza. Z przerażeniem w oczach Piotr Droździk, w ogóle nie śmieszne, <laughs> wrócił do szpitala, gdzie miła pani kolejny raz powiedziała mu, że nie może zostać przyjęty.
Znaczy to w ogóle nie jest śmieszne.
Powiedziała, żeby wrócił do domu, zadzwonił do szpitala i wezwał karetkę pogotowia.
Czyli zaczął od początku.
Tak, no więc Piotr Droździk, stojąc dwa metry od tej pani, z którą rozmawiał, wyciągnął telefon, wybrał numer szpitala, zadzwonił i powiedział, nazywam się Piotr Droździk i chciałem wezwać karetkę. Pani zapytała, ale gdzie ta karetka ma przyjechać? No tu, stoję koło pani. No i to była, <laughs> i to była, to są te paradoksy, paradoksy służby zdrowia. W zeszłym tygodniu mówiliśmy o doktorze Fugielu, który uleczył się sam po wielogodzinnym...
Ale zauważyłeś, jaką lawinę wywołał i to właściwie w całej Polsce, to nie zostało tylko na samej Sądecczyźnie. Ciekawa jestem, czy efekt Piotra Droździka też takim dominem popłynie.
No, yy, tak zwany zespół doktora Fugiela, no to była, to, to było coś, co się nadawało na jesienny festiwal teatralny jako osobne przedstawienie. To było świetnie wyreżyserowane, świetnie zagrane, świetnie zagrane, świetnie zaaranżowane i efekt jest.
Ale satyrycy powinni, satyrycy powinni to wykorzystać. Mhm.
Publiczność bije brawo, tak? O to chyba chodziło.
Mhm, mhm. A z, b, b, ciągle nie znam efektu z Piotrem Droździkiem w tle.
Pani rzuciła słuchawkę. Ale Piotr Droździk żyje, no efekt jest taki.
Mhm. To proszę pozdrowić od nas Piotra.
Piotra Droździka?
Mhm.
Mieliśmy powiedzieć o naszych kioskach w ruchu słynnych. Mówiliśmy już o naszych kioskach w ruchu, że po drogach Sądecczyzny krążą, no ale to jest ważne w naszej, w naszej krążą, krążą takie małe autka.
My dzisiaj właściwie o niczym nie zdążymy powiedzieć tak. Okej. Mhm.
A dlaczego ja o tym mówię? Mówię dla, dlatego, że e, nasz przyjaciel Wiesiek Piksa, wchodząc do studia, e, opowiedział taką scenkę z jednego z naszych punktów kolportażowych w Krynicy, gdzie ktoś się, gdzie ktoś się, pozdrawiam Wieśka, e, gdzie ktoś się spóźnił Czy za wcześnie przyszedł, żeby dostać Dobry Tygodnik Sądecki, no i, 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 i tam poleciała lawina pochwał pod naszym adresem.
Chcę się pochwalić. Aż żałuję, że Wiesiek stoi w tym momencie za kamerą, bo mógłby sam opowiedzieć.
O tym nie będziemy oczywiście mówić, bo to jest nieładne samemu się chwalić, ale żeby nasza gazeta skuteczniej docierała do jak największej ilości ludzi, uruchomiliśmy słynne już kioski o ruchu, gdzie e, miłe nasze panie, pozdrawiamy obie Magdy.
Nawet się skromnie zarumienił. Nie możesz pojechać po gazetę, gazeta przyjedzie do ciebie.
Gazeta przyjeżdża do ciebie. Gazeta po prostu przyjeżdża do ciebie.
Są jakieś tantiemy za to, co teraz wymyśliłam?
To jest, to jest wynalazek.
Bo to przecież taki świetny liner.
Nie, nie, to nie wymyśliłaś. A chcemy o Wenecji powiedzieć?
No to powiedzmy, to już naprawdę na, bardzo niewiele czasu nam zostało.
Chcemy, chcemy o tej sądeckiej Wenecji. Ty... Dobrze, dobrze, dobrze.
Sądecka Wenecja, piękne zdjęcia u was widziałam.
Chcemy tylko powiedzieć o sądeckiej Wenecji, że wizualizację można zobaczyć w Dobrym Tygodniku Sądeckim.
Podoba ci się?
E, bardzo, bardzo.
Mhm. Jesteś zwo- zwolennikiem sądeckiej Wenecji jesteś?
Najważniejsze, że coś się dzieje, że, że mają powstać. Jestem, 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 jestem.
Mhm.
Absolutnie. Wszędzie, gdzie można uprawiać sport, fajnie spędzać czas, dobrze się bawić, gdzie jest, gdzie są miejsca rekreacyjne. Abs- absolutnie tak.
Mhm. Nie boisz się powodzi i tego, że może to zostać zniweczone w ciągu...
Nie boję się powodzi, mieszkam daleko od rzeki. Natomiast i dużo innych materiałów, dużo, dwadzieścia stron przeróżnych materiałów. Polecam między innymi
Dobre samopoczucie.
materiał o Joannie Zając, sądeckiej snowboardzistce, która ma kwalifikacje na to, żeby pojechać na e, olimpiadę do Soczi, ale nie ma pieniędzy na to, żeby ją tam wysłać, a wcześniej, żeby ją e, wysłać na odpowiednią liczbę zawodów przed olimpiadą, które by powodowały, że jej forma będzie wysoka.
Tylko ja mam wrażenie, że nasze spotkanie dzisiaj to jest taki śmiech przez łzy, wiesz?
Że takie tematy same?
Mhm, mhm. Takie właśnie, no trudne tematy. Dobrze, okej, uśmiechamy się, bo, bo niektóre to już właściwie są rodzajem dowcipu, który rządzi sądecczyzną.
No ale co mamy, pi- mamy pisać?
No tak, no nie, nie będziemy płakać, ale to smutne takie.
No i jeszcze wiele innych rzeczy polecamy.
O tym dobrym samo, samopoczuciu powiedz.
Wys- polecamy wystawi- wystawić nos spod dawno niewietrzonej pierzyny. Jest tutaj taki materiał i tak dalej, i tak dalej.
Mhm, mhm. I co z tym dobrym? Po raz trzeci zapytam.
Co z dobrym samopoczuciem?
Mhm.
No będzie coraz, od tego momentu będzie coraz lepsze.
A ten artykuł na łamach Dobrego Tygodnika Sądeckiego o dobrym samopoczuciu?
A, no to już, to już odsyłamy do rozmowy, do wywiadu z panią Haliną Czerwińską, która jak wytra...
Mówi, że nie tylko trzeba dobrze wyglądać i świetnie się czuć we własnej skórze, ale tam potrzeba czegoś jeszcze.
A,
No i przyznaję, że mnie to zaintrygowało.
czegoś jeszcze. No to niech intryguje teraz wszystkich, niech sięgną po Dobry Tygodnik Sądecki. Jest tak łatwo dostępny, jeśli nie w wersji papierowej, wersji elektronicznej na d t s dwadzieścia cztery kropka p l. Każdy może sobie ściągnąć już dzisiaj, a jak nie dostanie na skrzynkę, to może ją sobie za darmo ściągnąć całą gazetkę do swojego komputera i do wieczornej herbatki sobie przeczytać, albo do porannej kawki jutro.
Mhm. No to w takim razie nie wiem, czy wiesz, ale już dwadzieścia dwie minuty po godzinie jedenastej możesz teraz z powodzeniem, możesz teraz z powodzeniem zamknąć już laptop i zacząć planować tak na poważnie najbliższy weekend.
Albo w weekend ten słoneczny. Poważnie? To coraz bliżej weekendu. <laughs>
Rower, góry
A, i rower, i góry, i wszystko.
i wszystko.
Chciałem powiedzieć i basen. <laughs>
Może być kryty na razie ciągle jeszcze.
Mhm.
Wojciech Melendowicz, wydawca Dobrego Tygodnika Sądeckiego, dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
I do zobaczenia za tydzień o zwykłej porze. Wiesiek Piksa, Małopolskie T V, Alicja Stolarczyk, R D N Nowy Sącz.